Co tu mamy? 2018 rok, 740 przejechane. Poliftówka, wyciek między głowicą a blokiem. Normalnie sikał płyny na wierzch. Znajdę filmik, który klient mi wysyłał, to nawet dołączę go do całej tej audycji. No to przy pomocy zaprzyjaźnionych chłopaków zwalamy czapkę, będziemy to weryfikować, będę to nadzorował tak jak tylko dam radę i będziemy dalej relacjonować. No tu już jest grubsza rozkręcone mamy. Ale sądząc po śrubach, to tu nie będzie niestety wina tylko uszczelki. O, następna. Tylko będziemy mieć opadniętą tuleję. O, niestety nie będzie tanio i szybko. No i zdjęliśmy głowicę. No i przyczyna jest znaleziona. O. Widać, jak ładnie tutaj przebijało. Aż jest pod palcem czuć. Głowica musi niestety być splanowana. Albo stety. Szósty cylinder też już się zaczyna tutaj dziać. Szósty i pierwszy chyba też. Pierwszy czy drugi? O, drugi. Też już tu powoli zaczyna. Pokażę wam, jak to na bloku wygląda. No to jesteśmy na silniku. Jedynka, dwójka, trójka. O, jak wywaliło, jak puszczało. O, uszczelka. No niestety, tuleje do wywalenia. Szósteczka. No jeszcze szósteczka widać, że trzymała. Piąteczka trzymała. Czwóreczka. Czwóreczka już tu zaczynała się powoli coś robić. Trójka. Dwójka też już troszeczkę zaczynała. Jedyneczka jeszcze trzymała. Dobra. Pewnie rozdzierać będziemy dalej. Oderwałem uszczelkę. Jest utopiona. Jest rdza wypływa. Jutro przyjedzie chłopak frezować. Jeszcze tutaj z chłopakami wyrzucimy tłoki, tuleje i będziemy widzieć.
No, od ssania wygryzione. Trzeci cylinder, o jak wgryzione. No tu będzie podkładka. Inne też delikatnie już zaczyna odgryzać, jak się przypatrzyć. Ale to jutro już sobie tutaj chłopak od frezowania ogarnie. Będzie na to patrzył, bo ja muszę iść do lekarza. Z ręką muszę iść na kontrolę i co? Na dzisiaj tyle. Jutro będzie tutaj działane. Po południu przyjadę zobaczyć, co jest. Będę zamawiał części i do przodu będziemy to składać.